Ja im wjadę tam od pleców, tam gdzie siedziałeś kolos tym. Chyba z Tomkiem.
Dobra.
Dalsze wzmocnienie ataku.
Tam jest pokoik taki mały.
Nie muszę pokazać.
Melduję się.
Nie ma nikogo tu.
Bo D.Va jest na górze. Farę mają.
Strzela do mnie.
Osłaniajcie mnie.
Hanzo został na razie.
D.Va.
Zwiększam twoją moc.
Hanzo pójdę.
Snajper mnie złapał! Huhu.
Diwę mam. Leżę.
Snajper mi na blisko złapał.
W zdrowym ciele, zdrowy duch.
Biegnę tam do was.
Jestem przy tobie.
O, jest Jarek. Cześć, Jarku.
Zniszczyłem jej robocika tej Divie, <laughs> ona już spadła na dół za mapę.
Wzmacniam cię.
Dobrze. To jest kill.
Podtrzymuję wzmocnienie.
Uwaga, snajper na górze.
U twego boku. Zwiększam twoje możliwości.
Gdzie? Snajpera już nie ma.
Weźcie ich ode mnie.
Dobrze. Przeszkadzać nie będzie.
Leczenie trwa.
O, D.Va.
Aktywacja promienia leczącego. Jestem tu, by zapewnić wsparcie.
<laughs> Ale jaja.
Zapewniam wzmocnienie ataku.
To wszyscy?
Dawaj, bo coś plecy.
Rozpoczynam ostrzał. Melduję się.
No i dobra.
Po co za nim zadziera?
Nie ma zadzierania. Nie zadzieraj z nami.
Wciąż możesz na mnie liczyć. Mogę to wyleczyć.
D.Va leży. Przepycham dalej.
Fara?
Odpaliłem ulta. Odpaliłem ulta.
Dałem.
Otwarta kolejna brama.
Uuu, jak cię wskrzeszałem, to mnie złapała.
Snajper tam jest. Tak, snajper tam jest.
A ja na ulcie byłem, no niestety zmarnowany ulcik.
Ja na farę.
Pełny powrót do zdrowia.
Zostałem sam? Nie, dobra.
Nie zmarnuję tego. Pomóżcie mi. Jestem twoim aniołem stróżem.
No zrobiłem ci tą pierwszą stronę.
Wciąż cię wzmacniam.
Uwaga.
Jarek ledwie uciekł.
Cię! Wzmacniam
Ja dostałem. Więc uważaj, Jarek, nie masz leczenia.
Para teraz na mnie użyła ulta. Zemściła się na mnie.
A jak?
Pora na nowy plan!
Jej, ulta to ona teraz. Ale mało.
Dodam ci skrzydeł. Wzywasz mnie?
Ojejku, jejku. Ty, nie, stąd Fara jest niemożliwa.
Nie stało. Para.
No, ja padłem od niej.
W zdrowym ciele, zdrowy duch. To ci pomoże.
Hanzo leży, a Hanzo mnie zabił.
Nie pozwolę, by coś ci się stało.
Wstajesz. Góra.
Zwiększam twoją moc.
Bra.
Ty, oni mają tu respa.
Co?
No.
Co?
Jestem przy tobie.
Oni mają tutaj respa blisko. Ej, D.Va mnie atakuje. Ty, rzuciła się na mnie, dokończyła mnie.
No, teraz my też.
No to jest tank. Mamy...
Pełny powrót do zdrowia.
Dobra. Mam ulta.
Cofają.
Długo nie pocofałem tego.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Wszystkich naraz leczę. Jak jesteście w kupie. Ulta odpaliłem.
Okej.
Wzmacniam twoją siłę.
Dobrze. Kisnę ci.
Para na górze.
Para leży.
O. <laughs>
16 kili. No, dobrze.
24. 20 na 4.
18 asyst. Ho, ho.